No i poleciał tak zwany w Polsce rumuński niewyspanesku, ale poleciało kilka tygodni za późno.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz $10 w krypto na start.
Facet, który od kilku tygodni zastanawiał się nad tym, czy jest sens pracować w Legii Warszawa, postanowił cały czas tą Legię Warszawa terroryzować. Czy to wystawianiem składu na Samsunspor, czy też mieszaniem w składzie, czy też narzekaniem na swoje niewyspanie, bo za ciężka praca, czy za transfery, bądź takich transferów, których on by oczekiwał, a niekoniecznie takich, które dostał. No tylko tyle, że no właśnie, poleciał. Poleciał i fajnie. W sumie bardzo dobra decyzja, tyle że spóźniona. Spóźniona, bo powinien polecieć od razu po meczu z Górnikiem Zabrze przed pierwszą przerwą, znaczy przed przerwą ostatnią reprezentacyjną. Czyli tak, z Samsunsporem wyszedłeś drugim garniturem, ten nowoczesny, pierwszy, podobno wypoczęty, odświeżony w pralni, wystawiłeś na Górnika Zabrze. Górnik cię zbił, do tej pory oczy podpuchnięte i zaczyna się przerwa reprezentacyjna. I tam nie powinno być już Iordanescu. Iordanescu dalej został. Będzie dalej przygotował zespół do batalii pomiędzy jedną przerwą reprezentacyjną a drugą. Niestety okazało się, że ta batalia jest z góry skazana na porażkę. Makijaż delikatny, który podłożono pod oczy piłkarzom po dwóch fantastycznych golach Augustyniaka w meczu z Szachtarem, na nic się zdał. Nie byli w stanie wygrać z Lechem, nie byli w stanie przejść Pucharu Polski. Pierwsza runda, którą zaczęli, od razu odpadli. I to z drużyną, która w życiu nigdy nic nie wygrała, czyli Pogonią Szczecin. No i dobra, zwalniamy. No właśnie, ale teraz dążymy do jeszcze jednej rzeczy. Kto go w ogóle zatrudnił? I dlaczego zatrudnił szkoleniowca z Rumunii tuż przed wyjazdem na obóz przygotowawczy przedsezonowy? No pewnie ci, co rządzą Legią Warszawa. Mioduski, Żewłakow, Bobić. Pamiętajmy, oni też są odpowiedzialni. To jest ich klęska, że się zgodzili, że nie wiedzieli, kogo zatrudniają i w ostatniej chwili ściągnęli totalnego marudę. Bo dzisiaj tak, możemy powiedzieć faktycznie, Iordanescu był słabym <laughs> szkoleniowcem Legii Warszawa i to wszyscy, zgodnie, no ale ktoś go zatrudnił. Nie wyobrażam sobie, że on przyleciał z Bukaresztu zaraz przed okresem przygotowawczym z pistoletem i przymierzył do nich i mówi tak, chwilę, zaraz, ja tu będę trenerem, a wy mi płacicie, nie? No nie, ktoś go wynalazł i ktoś też tą porażkę musi znieść, ponieść A zarazem przyznać się do winy. Do winy, że go nie wyrzucono właśnie po meczu z Górnikiem Zabrze przed tą ostatnią przerwą reprezentacyjną. To był ten moment, to był ten czas. On już wtedy był niezadowolony. On wszystko robił na przekór Legii Warszawa, tym składem na Samsunspor, a świeżyzną na Górnika Zabrze. I na tym bym po prostu podsumował, że nie tylko Iordanescu jest winny tej całej klęski. Klęska Legii Warszawa już polega na tym, że dzisiaj patrząc tak z perspektywy sezon się w Polsce dla niej skończył. Kto sobie wyobraża, że Legia Warszawa dzisiaj może zostać mistrzem Polski? No nikt rozsądny. No to nie wiem, czy się może wydarzyć cud, że nagle Legia będzie ogrywała każdego rywala na polskich boiskach. Nie wierzę w to. Nie ma takiej możliwości, nie ma takiego zespołu. W życiu nie było i też w tym momencie nie będzie. Odrabianie strat, gdzie to są 10 punktów do Górnika lidera, 8 do Jagiellonii, która świetnie gra w piłkę i jeszcze innych drużyn, trochę mniejsze straty. Ale też powiedzmy sobie szczerze, no to nie jest zespół, który mógłby cokolwiek zaproponować w piłkarsko. W ofensywie dramat i to totalny, zero kreatywności. Jedyny zawodnik, który w ostatnich meczach pokazuje jakąś formę, jakąś fajną dyspozycję, to jest Kacper Urbański, no ale tego się trzeba było spodziewać, jak wróci do formy, do dyspozycji, której pewnie miał i miał w Bolonii, a reszta? Brak skrzydłowych, napastnika, <laughs> pół napastnika tam nie ma. Człowiek już zaczyna tęsknić jako kibic Legii Warszawa za Szkurinem, a co najgorsze za Rosołkiem. Oni coś może by jeszcze tam do tej bramki rywala wrzucili, a mamy do czynienia z Rajowiczem, z gościem, którego porwano z Zabrza, Czolakiem. No i tak to wygląda. Jeżeli bierzesz pod uwagę kreatywność Legii Warszawa i odrzucisz tego Kacpra Urbańskiego z ostatnich meczów, no to tak naprawdę ten zespół nie ma kreatywności. Rajowicz czeka na wrzutkę w pole karne, ich nie ma. Czyli skrzydłowych nie ma. Z dośrodkowaniem, dobrym dośrodkowaniem. W Legii Warszawa ostatnim napastnikiem dobrym, tak nazwijmy to w swoim primie, zdobywającym mistrzowski tytuł dla Legii Warszawa i koronę Króla Strzelców w barwach Legii Warszawa to był Tomasz Pekhart, ale on miał do dyspozycji Mladenowicza i Juranowicza. Walili to pole karne dośrodkowania takie, że ten Pekhart aż był zmęczony skakaniem do główek. Tu nie mamy skrzydłowych. Naściągano zawodników, którzy nie za bardzo wyglądają, że mają klasę do tego, żeby dośrodkować, żeby przejść rywala w pojedynkach. Nie wiem. Pomylono się ze skrzydłowymi, pomylono się z napastnikami. Wydaje się, że tak, na papierze to wyglądało super, ale pod koniec sierpnia. Niestety papier wszystko przyjmie, a boisko Wyjaśni. I ten zielony prostokąt niestety wielu piłkarzy w Legii Warszawa wyjaśnił. Wracając jeszcze do wyjaśnionych piłkarzy, to powiedzmy sobie szczerze, że Kamil Piątkowski z jego dyspozycją, niech nie wpada do głowy pomysł komukolwiek z dziennikarzy powoływać go do reprezentacji, a tym bardziej selekcjonerowi, bo to będzie największa katastrofa polskiej piłki nożnej w najbliższych <clears throat> miesiącach. Niestety nigdy w tej Legii Warszawa wszystko, co jest robione na pośpiechu, a w tym momencie też było, bo pamiętajmy, że te wszystkie transfery niby na papierze świetne, bo to mamy do czynienia z piłkarzami, którzy grywali w reprezentacji Polski. Piątkowski, Szymański, Urbański, no Rajowicz, Watford, no to też niczego sobie klub, przynajmniej jak na polskie warunki. No to okazuje się, że oni później przychodzą do Legii i nie potrafią niczego dobrego zagrać. Oczywiście poza Kacprem Urbańskim w ostatnich meczach. Także no tu dla mnie jest jedna wielka zagadka i sam się zastanawiam. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie będzie Iñaki Astiz. Oczywiście na rynku są poszukiwania pierwszego szkoleniowca. No to ja powiem jedno, jeżeli ktoś zna Legię Warszawa od podszewki i jeżeli ma papiery na trenowanie pierwszego zespołu, to jest to Iñaki Astiz. Nie szukałbym żadnego innego szkoleniowca. Bo jeżeli Iñaki Astiz był tyle lat w tym klubie, to powierzcie mu tą funkcję i zobaczymy, co się wydarzy. Ten sezon i tak jest naprawdę stracony. No nie ma szans na Puchar Polski, bo się odpadło. Nie ma szans na Mistrzostwo Polski, bo nikt na to nie pozwoli, bo jesteście za słabi. Jako Legia Warszawa. Ligi Konferencji też nie wygracie, no powiedzmy sobie szczerze. No pograjcie, zaróbcie coś i przygotujcie sobie trenera na następny sezon. A może się okazać, że macie w domu właśnie Iñakiego Astiza, bo mnie się wydaje, że wcale to nie jest przekreślone, że to gość, który mógłby ten klub w najbliższych latach poprowadzić. Bo zaczniecie ściągać kogoś z nazwiskiem, czy też kogoś, kto był w Polsce, innego klubu trenerem. Będziecie mówili, nie, teraz mu na pewno pójdzie, że on będzie na lata. No, on będzie do lata i tyle z tego wyjdzie. Pojawiło się słowo Nenad Bjelica. No dobrze, no nie powiedziałbym nie. <laughs> Kolega, który ze mną w piłkę grał w Betisie i w Las Palmas. Trener, który wprowadził Austrię Wiedeń do Ligi Mistrzów. Był już w Polsce, w Lechu Poznań. Ale dalej no mam takie przeświadczenie, że jednak w ostatnich latach coś się z tym szkoleniowcem stało. No i nie jest to chyba dobra prognoza dla Legii Warszawa. Nie wiem, czy to jest człowiek na odpowiednim miejscu do ratowania zespołów typu Legia Warszawa. Pamiętajmy, to jest naprawdę na dzień dzisiejszy dalej wielki klub. Pomimo fatalnych wyników w ostatnich latach i braku mistrzostwa, to dalej jest najbogatszy klub w Polsce. Nie wiem, ja bym dalej był przekonany, Iñaki Astiz jest tą osobą, której bym powierzył, ale przynajmniej do końca sezonu i sprawdził.
Czy sobie poradzi? No nie musi być wiecznie drugim trenerem. To nie tak koniecznie funkcjonuje. Mnie się wydaje, że to bym tak poszedł w tym kierunku, bo tak jak wspomniałem wcześniej, sezon dla Legii Warszawa już jest przegrany, bez względu na to, kto przyjdzie, a pieniędzy można wydać mnóstwo. Raz, że na odprawę dla Iordanescu, nie wiadomo, czy on sobie znajdzie klub, czyli pewnie ma dłuższy kontrakt, znaczy jakiś kontrakt trzeba mu wypłacić. Do tego trzeba dodać pewnie samego Nenada Bjelicę. No nie wiem, jak można wyrzucać pieniądze w błoto, no to proszę uprzejmie, no każdemu wolno robić, co się chce z własnymi gadżetami i z własną kasą, o tyle, że masz na miejscu gościa, który też rozumie piłkę i w tej Legii Warszawa po pierwsze grał, już nie wiem, czy ze dwie dekady już nie jest w tym klubie. Mój apel do Legii Warszawa, zostawcie Iñakiego Astiza jako pierwszego szkoleniowca, jeżeli może być, bo nie wiem, jakie on ma papiery, ale mam nadzieję, że już tyle lat spędzał w tych szkołach trenerskich, że już ma papiery na to, by poprowadzić pierwszy zespół i poprowadzić do końca sezonu, a może się okazać, że i dłużej.
Z kartą Zen. Zapomnij o elektronice, która psuje się zaraz po zakończeniu gwarancji.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz 10 dolarów w krypto na start.